Przygotujcie się na fascynującą opowieść o Macieju Peli, który przez lata pozostawał w cieniu swojej sławnej żony, Agnieszki Kaczorowskiej. Po rozpadzie małżeństwa Maciej przestał zachowywać spokojną fasadę, głośno i bez skrępowania ujawniając intymne szczegóły ich związku. Dlaczego zdecydował się opowiedzieć swoją wersję historii? Czy to próba odzyskania własnej tożsamości, czy też sposób na radzenie sobie z rozstaniem? A może po prostu chce być w centrum uwagi? Zapraszamy do dyskusji, czy Maciej Pele można uznać za ofiarę medialnej gry, czy sprytną osobę wykorzystującą sytuację do własnych celów.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Przez długi czas był na drugim planie, ale teraz, gdy jego rodzina się rozpadła, Maciej Pele nie pozwala o sobie zapomnieć. W najnowszym wywiadzie opowiada o swoim związku z Agnieszką Kaczorowską, zrywając z wcześniej utrzymywaną spokojną fasadą. Otwarcie mówi o najbardziej osobistych i kontrowersyjnych aspektach ich relacji, nie krępując się przed poruszaniem intymnych tematów związanych z tą popularną aktorką i tancerką. Najpierw Kuba Wojewódzki oskarżył Macieja Pele o kreowanie się na ofiarę, wykorzystując rozpad związku z Agnieszką Kaczorowską do zdobycia rozgłosu. Pele pojawił się następnie w programie Dzień Dobry T V N, by przedstawić swoje spojrzenie na całą sytuację. Nie zadowalając się tylko tą rozmową, ponownie zabrał głos, dzieląc się swoją wersją wydarzeń. Tym razem Maciej Pele zagościł w podcastowym studiu Julii Izmalkowej, psycholożki, która prowadzi na YouTube cykl rozmów Matcha Talks Love First. Agnieszka Kaczorowska również otrzymała zaproszenie do podobnej rozmowy, lecz po dowiedzeniu się, że Pele opowiedział już o ich rozstaniu, zrezygnowała z udziału. Podczas wywiadu Maciej Pele zdradził jeszcze więcej szczegółów, nie tylko tych dotyczących ich rozstania, ale także początków ich związku. Opowiada o bajkowym ślubie w Toskanii i prawie siedmiu latach małżeństwa, które poprzedziły trudne wydarzenia. Gdy Maciej Pele był szczęśliwy u boku Agnieszki Kaczorowskiej, trzymał się z dala od medialnego szumu. Skupiony na domu, dzieciach oraz rodzinnej działalności, wspierał karierę żony, deklarując, że nie potrzebuje zainteresowania mediów. Teraz jednak wydaje się, że zmienił swoje podejście, często pojawia się w polskim showbiznesie i sam dostarcza tematów tabloidom. Jakie są jego motywy? Marka, rodzina przestała istnieć, a ja stoję przed wyzwaniem walki o siebie. Mam już trzydzieści pięć lat za sobą i kolejne trzydzieści pięć przed sobą, więc muszę szybko działać i wykorzystać wszystkie dostępne możliwości, zanim znikną. Zasięgi na Instagramie rosną, co staram się wykorzystać, ponieważ jako instruktor tańca mam wiele do zaoferowania. Mam nadzieję, że ktoś to zauważy i się ze mną skontaktuje, mówił w rozmowie.
Następnie tancerz opisał emocje, jakie poczuł, gdy żona oznajmiła mu decyzję o rozstaniu. Kryzys małżeństwa Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli wzbudził wiele plotek. Zachowanie Macieja po rozstaniu spotkało się z krytyką, a on sam odniósł się do tych uwag. Chcę podkreślić, że nie prałem żadnych brudów. Opowiadałem o własnych uczuciach, ponieważ uważam, że każdy ma do tego prawo. Jeśli używam do tego mediów, to dlatego, że mam taką możliwość. Raz się wypowiedziałem i nadal dostaję maile, telefony, a mimo to nie poruszam tego tematu. Jeśli jednak pytają mnie o pracę czy emocje, nawet w kontekście związku, to jest to tło, by mówić o emocjach. Świadomie narażam się na ataki i biorę je na klatę, bo uważam, że to część mojej misji, mówi Maciej Pele, podkreślając, że mężczyźni też mają emocje i obawiają się o nich mówić. Były partner Agnieszki Kaczorowskiej przyznał również, że początek ich związku nie był właściwy. Jest coś, czego żałuje i nie chciałby powtórzyć. Historia zatacza koło, a karma powraca, czego doświadczyli Maciej Pele i Agnieszka Kaczorowska. Po latach tancerz wyznał, że ich relacja zaczęła się nieodpowiednio, ponieważ oboje byli wtedy w innych związkach. W poprzednim związku, wchodząc w nowy, ja i moja partnerka popełniliśmy błędy. Proces, w jaki sposób zaczęliśmy naszą nową relację i sposób, w jaki skończyliśmy poprzednie, były nieodpowiednie. Nie zamknęliśmy drzwi do naszych starych związków, a tłumienie prawdy i zniekształcanie rzeczywistości, by wszystko wyglądało lepiej, jest pozbawione sensu. Trzeba mieć odwagę przyznać się i zaakceptować to, co się wydarzyło, zamiast kreować iluzję. Tak więc nie mam oporów, aby przyznać, że zacząłem nową relację, będąc jeszcze w starej. Obojgu nam to się przydarzyło, ja i moja partnerka byliśmy w związkach, kiedy zdecydowaliśmy się na nowy, wyznał Pele. Podczas rozmowy z psycholożką, trzydziestopięcioletni Pele opowiedział o zranieniach, których doświadczył. Przyznał także, że uczestniczy w terapii. Chciał swoim przykładem pokazać innym mężczyznom, którzy zmagają się z podobnymi trudnościami, że nie ma powodu do wstydu. Na koniec Pele wzniósł toast za uczciwość i odpowiedzialność.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.